Dobra.
Zaczynamy? Tak?
No.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w ten piękny, przepiękny wiosenny dzień. Jestem tutaj nad rzeką Maas. Jest ze mną gość specjalny, a to jest mój mąż Michał.
Witaj, Aniu. Miło Cię widzieć.
Wit- witaj, mój kochany mężu. Chciałabym dzisiaj pokazać te początki życia w Holandii od strony mojego męża, czyli od strony osoby, która rozpoczęła pracę w nowym kraju, w zupełnie nowym środowisku. Michał, powiedz, czy praca, którą rozpocząłeś, była kontynuacją Twojej dotychczasowej pracy, czy to było zupełnie coś nowego?
Znaczy, generalnie można powiedzieć, że to była kontynuacja częściowo, częściowo coś nowego, ponieważ wcześniej pracowałem na uczelni, gdzie miałem kontakt z ucz- ze studentami, także z kapitanami okrętów, statków i ich szkoliłem. I zajmowałem się też e, innymi rzeczami związanymi z morzem. No i kiedy się tutaj przeniosłem, kontynuowałem tą moją pracę związaną z morzem. Może nie dokładnie to, co robiłem na uczelni, ale można powiedzieć, że to była kontynuacja.
Związane z wodą, prawda, bo to mapy, hydrografia, ale też nauka, nauczanie innych ludzi, tak?
Tak, to jest hydrografia. Tak jest, szkolenia na całym świecie, hydrografia.
Treningi, szkolenia, kontakt, kontakt z ludźmi. Także w pewnym sensie kontynuacja, w pewnym sensie nowość. Powiedz, co zaskoczyło Cię? Czy było w ogóle coś takiego, co Cię zaskoczyło po przyjeździe do Holandii, ale konkretnie po rozpoczęciu pracy w nowej firmie?
Czyli pracując na uczelni generalnie mm, dużo masz kontaktu z ludźmi, musisz z nimi rozmawiać. Yy, Tak żeśmy, tak żeśmy pracowali. To były dyskusje, rozmowy, podejmowanie decyzji. Yy, Także o tym, jak szkolić, jak uczyć. Kiedy przyjechałem tutaj, generalnie co mnie zaskoczyło, to brak takiej komunikacji bezpośredniej. Wszystko się za, w mojej firmie akurat, wszystko się załatwiało przez e-maile, nawet jeżeli osoba siedziała dwa metry od ciebie, się pisało na jakimś czacie, e-mailu. I, I pierwsze, że tak powiem, to było takie pierwsze zdziwienie, że kurczę, nikt tutaj nie rozmawia ze sobą, tylko wszyscy piszą i tak dalej, i tak dalej. Także generalnie udało się to zmienić teraz po latach w mojej firmie i, i troszeczkę więcej rozmawiamy. Oczywiście teraz jest pandemia, to niestety mamy jak mamy, komunikacja online. Nie jest to to samo, no ale dużo zmian było później. Ale to było takie pierwsze zdziwienie. No i nikt się nigdzie nie śpieszył. Nie było czegoś takiego, że go ahead i trzeba wszystko zrobić i pięć etatów, żeby żyć i, i w ogóle, tak jak to w Polsce jest.
tylko po prostu się pracowało.
Holendrzy pracują spokojniej, prawda? Oni lubią takie stwierdzenie rustig, to znaczy spokojnie, spokojnie i chyba na wszystko mają czas, prawda?
To ciężko mi powiedzieć o Holendrach, bo w mojej firmie <laughs> Holendrów jest dość mało, bo to jest firma w tej chwili amerykańska, wcześniej to była kanadyjska i generalnie mamy towarzystwo międzynarodowe, czyli są ludzie z różnych krajów. Holendrów w tej chwili mamy w moim dziale, aktualnie to się przeniosłem do innego działu, ale w moim dziale, w którym pracowałem, była jedna osoba z Holandii. Mój szef był z Niemiec.
Ale kiedy, ale kiedy zaczynałeś, było trochę więcej, prawda, Holendrów?
Było troszeczkę więcej Holendrów, no i można powiedzieć tak, było rustig, ale to nie jest tak, że, że się lenią, tylko że to, co trzeba zrobić, było zawsze zrobione na czas.
Hmm, czyli po prostu wykonują swoją pracę, ale bez jakiegoś pośpiechu. To jest też chyba różnica między pracą w Holandii a pracą w Polsce, prawda? Duża różnica, tak mi się wydaje.
Tak, no pośpiechu nie było, ale praca była wykonana.
Mhm.
To jest ważne.
To jest, tak, to jest bardzo ważne. A powiedz jeszcze, jak wygląda taki typowy dzień pracy? To znaczy chodzi mi o to, o której zaczynasz pracę, o której są przerwy. Jak to jest w Holandii?
A to wszystko zależy, gdzie się pracuje. W mojej firmie to wiadomo, ja pracuję w biurze albo podróżuję, no to zale-, jeżeli podróżuję, to w ogóle jest całkiem inaczej, bo się dostosowujemy do klienta, do którego jedziemy. A w firmie zaczynaliśmy o dziewiątej rano, plus minus. Oczywiście pierwsze musiała być kawa. <laughs> Nie. Później i, i chwila rozmowy po kawie, yy, do pracy, robiliśmy swoje. O godzinie dwunastej trzydzieści był lunch. Jeżeli w starym biurze, kiedy mieszkaliśmy w starym biurze, było jeszcze coś takiego, że był ktoś wyznaczony jako lunch manager i ta osoba szła do sklepu i kupowała wspaniały chleb holenderski. Polecam, jest taki gąbczasty, że można nim się myć i wycisnąć i będzie dobry. I kupowała różne rzeczy na lunch, także był jakiś tam pot, do którego wrzucaliśmy po euro, czy tam dwa na, na lunch. I jeżeli ktoś chciał, to z tego wspólnego się, się jadło, korytka się jadło.
Korytka.
No, po, lunch godzina i, i później po lunchu do godziny osiemnastej dalej praca, o osiemnastej był koniec i generalnie biuro zamykaliśmy o osiemnastej i wszyscy, wszyscy jechali na rowerach do domu.
No właśnie.
Albo niektórzy samochodami, ale to jak daleko.
Mhm. No właśnie, to jest takie typowe w Holandii, że bardzo wiele osób dojeżdża do pracy rowerem, prawda? Michał, ile masz kilometrów do pracy?
Ja mam dwadzieścia kilometrów i kiedy było przed pandemią, lockdownem, to jeździłem na rowerze do pracy albo na e-bike'u, albo na yy, na rowerze sportowym, jako że mieliśmy prysznic teraz w nowym biurze, także po przyjeździe się brało prysznic i, i się zaczynało pracę.
Lockdownem. Mhm. Nawet osoby, które dojeżdżają dalej do pracy, prawda, jadą na przykład pociągiem, to też do, do stacji kolejowej często dojeżdżają rowerem, a później dalej pociągiem, tak? Jest, są takie specjalne przechowalnie rowerów, parkingi rowerowe.
Tak jest. Często ludzie mają na stacjach, tak jak mój kolega, który przyjeżdżał z Utrechtu, miał na stacji kolejowej Den Bosch po prostu drugi rower i tym rowerem jechał do pracy, a w ogóle nie miał samochodu, bo samochód niepotrzebny w Holandii generalnie. A drugi rower miał w Utrechcie na stacji i po prostu przełączał się pomiędzy pociągiem a rowerem.
No, taki zdrowy start do pracy, prawda? I pojechać sobie rowerem, rozruszać się i później wracać sobie albo wieczorem.
No i później wracać też jest fajnie. Nawet jak pada deszcz, to
No, dla Holendrów to nie jest żaden problem jazda rowerem w deszczu i dla Polaków generalnie też nie, prawda?
jeżeli jeżdżą na rowerze.
Jeżeli jeżdżą na rowerze, tak. Powiedz, Michał, czy ta praca, zmiana, to ona spełniła Twoje pragnienie, takie wewnętrzne, bo Ty chciałeś zmienić coś w swoim życiu, chciałeś zmienić pracę, tamta poprzednia już nie dawała takiej satysfakcji jak do tej pory. I powiedz, czy uważasz, że ona spełniła te Twoje oczekiwania?
W jakimś stopniu na pewno tak, no bo to jednak ja zawsze, ja nie jestem osobą, która może siedzieć na miejscu. Także wiesz, podróże. Miałem okazję zwiedzić przed całym lockdownem generalnie cały świat i często także no, praktycznie wszystkie kontynenty. Na Antarktydę jeszcze nie, nie poleciałem, ale tam to już coraz mniej lodu. Ale no, pod tym względem na pewno poznanie różnych kultur, różnych ludzi, pod tym względem było super. Na pewno się nauczyłem sporo z działki hydrografii, troszeczkę innego podejścia też do pracy. To, to jest na pewno, to, to było fajne i to jest fajne. I, i ciągle jest możliwość rozwoju, także to, to nie jest tak, że, że drzwi są zamknięte.
Mhm. Bo ja tutaj jeszcze dodam, że Michała zatrudnił szef Holender, który, jak miał na nazwisko, jak ma na nazwisko, Blessing.
A blessing, <laughs> błogosławieństwo.
Wiecie, co to znaczy? <laughs> Po, po angielsku jest to po prostu błogosławieństwo, więc chyba ta praca była błogosławieństwem po prostu.
Dla nas była, to wiadomo, nie?
Dla nas była, tak, jeszcze z innych względów, o których mówiłam zresztą w pierwszym odcinku.
Tak.
A powiedz, Michał, czy uważasz, że praca w Holandii jest mniej stresująca niż w Polsce? Czy są jakieś tutaj różnice pomiędzy takim właśnie no, poziomem stresu?
Czy za, tak, za, zależy w ogóle jak się jest zatrudnionym, bo mamy dwa tutaj takie w Holandii są generalnie dwa systemy zatrudnienia. Jeden jest przez Uitzendbureau, czyli przez Biuro Pośrednictwa Pracy, gdzie większość naszych rodaków korzysta z tych biur i, i pracuje w taki sposób.
I można się też zatrudnić samodzielnie, tak jak ja się zatrudniłem, czyli jedziesz na rozmowę, wybierasz sobie firmę i generalnie zatrudnią cię albo nie. I, i, i wtedy jest całkiem inaczej. Nie polecam pracy przez biuro pośrednictwa. Znaczy, czasami trzeba zacząć przez biuro pośrednictwa, bo nie ma innej możliwości, ale później warto jest na rynku poszukać stałego zatrudnienia, szczególnie kiedy się nauczymy języka angielskiego lub holenderskiego. Powinno być łatwo, dość łatwo znaleźć pracę na, na normalną umowę, na normalną umowę, na normalnych warunkach i, i wtedy ta praca jest mniej stresująca. Mniej stresująca w moim biurze, no, oprócz czasami projektów, które się zdarzają, kiedy trzeba zrobić coś szybko na czas, wtedy jest stres, ale generalnie nie ma czegoś takiego. Zresztą tutaj, kiedy człowiek jest zestresowany, może pójść do pana doktora, powiedzieć, że jest zestresowany i może wziąć sobie pół roku chorobowego.
Tak.
I nie trzeba L cztery.
Nie, właśnie, to jest takie ciekawe w Holandii, kiedy jesteś chory, nie musisz właśnie iść do lekarza i uzyskiwać zwolnienia od lekarza, tylko po prostu co robisz wtedy?
No wtedy się dzwoni do firmy, informuje się, że jest się chorym i, i, się, jest, i się choruje. Generalnie tutaj do lekarza się idzie, kiedy się jest naprawdę chorym. Jeżeli, jeżeli się ma jakieś przeziębienie, grypę, to, to się nie chodzi po prostu. To, to, to się dzwoni tak do szefa i się mówi.
Tylko się dzwoni do szefa, tak, i mówi się, że jestem chory po prostu i
W niektórych oczywiście w takich firmach jak przemysłowe, to musimy brać pod uwagę, że możemy mieć kontrolę od lekarza, czyli są tak zwani lekarze arbo, którzy przyjadą, skontrolują na przykład, czy faktycznie ta osoba jest chora.
arbo, tak? Arbo.
I jeżeli nie jest chora, jeżeli jest to symulacja albo nie ma jej w miejscu zamieszkania, możemy mieć duże problemy.
Mhm.
A jeżeli wszystko jest ok, to, to nie ma ten. Zresztą to też chodzi o taką, tutaj cały system bazuje na zaufaniu pomiędzy pracownikiem i pracodawcą. I jeżeli jesteśmy dobrym pracownikiem, mamy zaufanie pracodawcy, to generalnie nie mamy problemu.
Mhm. To takie właśnie też trochę inne niż w Polsce, prawda? I takie,
Generalnie jest na zaufaniu, tak samo jest na drogach, przestrzeganie przepisów.
tak.
dziewięćdziesiąt dziewięć procent Holendrów przestrzega przepisy, jeżeli jest ograniczenie do stu na godzinę. To jest takie zaufanie, że to po coś zostało zrobione dla naszego bezpieczeństwa. Jadą sto, jeżeli jest sześćdziesiąt, jest sześćdziesiąt. Jeżeli widzą rowerzystę, dają mu pierwszeństwo, bo wiedzą, że jest słabszą jednostką i tak dalej, i tak dalej. No. To, to, to powoduje, że nie ma tego stresu też.
Mhm. Mhm. Michał sobie kupił taki zegarek sportowy i tam jednym z, ze wskaźników, który może odczytać, jest poziom stresu. I chyba nigdy nie zdarzyło Ci się, nie, raz to po rozmowie z synem, tak? <laughs> Czy jak to było?
A to syn, syn mnie stresuje czasami, tak. tak.
<laughs> Ale to jest co innego, to taki dorastający chłopak, ale to tak na marginesie.
A to
Natomiast tak zawsze zielona strefa jest, prawda?
przeważnie zielona, przeważnie.
Przeważnie zielona strefa na zegarku, także to świadczy o tym właśnie. Takie chyba zdrow-, zdrowsza jest tutaj praca, tak mi się wydaje.
Co widać po ludziach, bo żyją długo
Tak, żyją długo i właśnie tak jak się popatrzy na takiego typa, typowego Holendra, to jest często to osoba uśmiechnięta yy, i wykonująca też swoją pracę, wydaje się z radością.
i aktywnie.
Naprawdę tutaj raz się nam zdarzyło, prawda, zobaczyć taką panią gdzieś w sklepie, pamiętam, która miała minę nieszczęśliwą i tak jakby pracowała za karę tam. Natomiast w innych y, miejscach, czy to sklepach, czy urzędach, to są ludzie, którzy wydają się być po prostu na swoim miejscu.
I są.
I są, tak, i są często fachowcami. A jeszcze, Michał, od takiej sprawy technicznej. Mógłbyś mi powiedzieć, mógłbyś nam powiedzieć, ile jest dni wolnych w, w roku, takich, bo Holendrzy chyba lubią pracować i należą do krajów w Europie.
Lubią pracować, ale znaczy nie ma w ogóle prawie dni wolnych w ciągu roku, także zapomnijmy o tym. Generalnie jak jesteśmy szczęśliwcami, to dodatkowe dni wolne, takie jak my mamy jakieś tam Trzech Króli czy coś, to tutaj tego nie ma. Generalnie gdzieś z pięć maksymalnie dni w ciągu roku jest takich, że ma się ekstra wolne.
Mm.
No i przeważnie mamy dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć dni urlopu, dni roboczych, czyli to jest pięć sześć tygodni, zależnie, to, to jest też regulowane różnymi umowami. I co jest fajne, w maju się dostaje, na koniec maja się dostaje pieniądze na te wakacje, czyli tak zwane wakacyjne, które de facto jest jakby dodatkową pensją odkładaną z naszej pensji, osiem procent naszej pensji.
No właśnie.
To nie jest tak, że zabiera się nam tą pensję, tylko że jeżeli mam płacone na przykład pięć tysięcy euro, cztery tysiące, trzy tysiące, to osiem procent wartości jest odkładane jakby oddzielnie na specjalne konto tej pensji i to jest taka trzynastka na wakacje.
I dzięki temu Holendrzy jeżdżą na wakacje.
Holendrzy jeżdżą, Holendrzy są znani z tego, że są wszędzie.
Mhm, tak, podróżują po świecie, ale także tutaj w Holandii też spędzają sobie czas na kempingach. To jest takie typowe dla Holendrów, gdzieś tam nadmorski kemping z całą rodziną, prawda?
Domek przy domku w odległości trzy metry.
<laughs> Domek przy domku, tak. To takie właśnie typowe też w Holandii. A powiedz, Michał, jeszcze, czy w pracy w Holandii jakieś dodatkowe bonusy są, których na przykład w Polsce nie ma pracownik? Oprócz tej właśnie pensji, czy jeszcze coś można uzyskać od pracodawcy? Jakieś...
Znaczy, to zależy od firmy. Czasami są jakieś roczne premie, zależy jak firma dobrze działa, że tak powiem. Ale są też takie też rządowe bonusy, na przykład, że firma może przystąpić do programu, w którym finansuje się rower dla pracowników. I wtedy ci pracownicy muszą, a raczej powinni jeździć na rowerze do pracy. To chodzi o ekologię też i o zdrowie pracowników. Wiadomo jest, że jeżeli mamy ruch, czujemy się lepiej, jesteśmy zdrowsi i, i, i tak to funkcjonuje tutaj w Holandii.
Mhm.
A y, jeszcze jest coś takiego jak zwrot kosztów y, za dojazdy, tak?
Ach, tak jest. No, jeżeli się jeździ samochodem, czy nawet na rowerze, tak jak ja jeżdżę na rowerze, to za mój dojazd mam w umowie wpisane, że, że firma mi zwraca pieniądze, jest tam limit i, i do tego limitu są pieniądze zwracane. Nieważne, czy jechałem samochodem, czy rowerem.
Tak, czyli można sobie kupić rower i za jakiś rok czasu ten rower po prostu nam się zwróci.
Albo szybciej, jeżeli firma jest w programie zakupów rowerów, to, to wtedy jest szybciej.
Albo je, tak, to można mieć rower od firmy, prawda?
I to jest tak, że to firma kupuje, my wybieramy sobie, firma kupuje i później co miesiąc nam od pensji najczęściej jakiś tam mały, małą kwotę się ściąga przez jakiś tam czas i, i można sobie kupić wtedy nawet fajny rower, bo się nie płaci podatku V A T. Zdaje się, że to jest netto, już teraz nie pamiętam dokładnie, ale to są regulacje, których można sobie znaleźć.
Mhm. A y, powiedz jeszcze, Michał, czy poczułeś kiedyś w firmie ym, jakiś taki, y, nie wiem, taką dyskryminację, że jesteś z innego kraju, że, że jesteś Polakiem, bo często się słyszy właśnie od Polaków pracujących w Holandii o, o, takiej, o takim gorszym traktowaniu przez pracodawcę, prawda, jakieś problemy z, z wypłatami, czy, czy, czy coś takiego u Ciebie, doświadczyłeś czegoś takiego w swojej
No, w mojej firmie to raczej nie, bo, bo to jest firma taka, powiedzmy, na wysokim, na w miarę wysokim poziomie, międzynarodowa, także u nas w ogóle pracują ludzie z całego świata. Ja sam spowodowałem, że jeszcze w mojej firmie zatrudniono jedną dziewczynę z Polski, która była kiedyś moją studentką, która teraz jest całkiem wysoko, gdzieś tam sobie awansowała i teraz mieszka poza granicami Holandii. Zatrudniono także jeszcze jednego chłopaka, bo wzbudzaliśmy zaufanie, że dobrze pracowaliśmy. Polacy są generalnie dobrymi pracownikami, no chyba że niestety się pojawia alkohol. A jeżeli chodzi o takie problemy z płatnościami, to, to są głównie w, niestety w takich małych biurach pośrednictwa, gdzie, gdzie te biura starają się, że tak powiem, troszeczkę oskubać swoich pracowników i, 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 i nie postępują uczciwie. No, czasami nawet dużym biurom się to zdarza. Także rząd holenderski nawet jakiś czas temu wprowadził kontrolę w tych biurach dość ścisłe i, i wiele z tych biur straciło koncesję i zostało zamkniętych. I płaciło kary oczywiście i musiało zwracać pieniądze pracownikom. Na przykład taki chyba ten, to zabieranie właśnie wakacyjnego. To, to, to było takie, nie mówiono ludziom, że mają wakacyjne i na przykład jeżeli był świeżak, to tego wakacyjnego nigdy na oczy nie zobaczył. Albo podpisywanie umów w Polsce, a i płacenie jakichś śmiesznych pieniędzy tutaj niezgodnie z prawem.
A właśnie, a powiedz jeszcze, jaki, jaki procent pensji To podatek, ile, jak to wygląda właśnie w Holandii, płacenie podatków? Jaka, jakie to są wysokości?
Tutaj jest, no tu jest kilka stawek oczywiście, ale tak średnio około trzydziestu sześciu do trzydziestu ośmiu procent mojej pensji, znaczy każdego pensji człowieka jest zabierane na podatki opłaty i, i opłaty społeczne i częściowo y, zdrowotne ubezpieczenie. A oprócz tego każdy musi sobie sam wykupić ubezpieczenie zdrowotne i to są różne pakiety i w zależności od tego, co sobie wykupimy, takie ubezpieczenie mamy. Ale około trzydziestu ośmiu to są ubezpieczenia społeczne i podatek, z czego podatek w tej pierwszej stawce jest bardzo mały, później im zarabiamy więcej, jest progresywnie wzrasta i do, do pięćdziesięciu prawie procent. Także można sporo pieniędzy oddać, ale jeżeli ktoś jest biedny, czyli nie zarabia dużo, ma dużo ulg i dużo zwrotów, dopłaty do mieszkań, dla dzieci, dopłaty do szkoły, znaczy nie do szkoły, a do przedszkola na przykład, żłobka, czyli jest cała szeroka gama różnych dopłat, z których można korzystać i tak naprawdę na koniec roku albo nawet co miesiąc możemy dostawać sporo pieniędzy z powrotem z naszego podatku. Także jeżeli się kupi mieszkanie, co jest ważne, jeżeli kupimy mieszkanie, to dostaniemy też zwrot części podatku.
Mhm. Mhm. I też chyba czujemy tutaj w Holandii, że te pieniądze są dobrze wydatkowane, prawda? To widać.
Tak, to, to jest inaczej niż w Polsce, bo tutaj widać, że te pieniądze z tych podatków, które są bardzo wysokie, to jest jeden z krajów, którym jest, który jest najbardziej opodatkowany. To jest wszystko opodatkowane, trzeba jasno powiedzieć. Prawie wszystko. Samochody i ten większy, cięższy samochód, wyższy podatek i tak dalej. Czyli, ale widać, że, że te pieniądze idą na różne cele. Kraj jest zadbany, zorganizowany, generalnie można powiedzieć, że jest bezpieczny też
Tak. I przyjazny dla dzieci także, prawda?
i bardzo przyjazny dla dzieci, tak.
Bardzo przyjazne.
Cze, cze, na początku żeśmy się śmiali, że to jest, że Holendrzy mają świra pod, na względzie, na punkcie dzieci, szczególnie jak mieliśmy małe, Paweł był malutki, nasz pierwszy syn i, i, i kiedy się jeździło na place zabaw albo na różne atrakcje, to ojejku, co tu się działo.
Na punkcie...
O, mamy jakieś roboty.
To tak widać. Mamy jakąś przeszkodę.
Trzeba
Jeżeli
poczekać, aż odjedzie. No, brykaj, brykaj, brykaj.
z,
Okej.
z naszej rozmowy wynika, że chyba trafiłeś w dziesiątkę, zmieniając pracę, prawda?
No myślę, że tak, szczególnie, że w Polsce to było szaleństwo, bo utrzymanie się na uczelni z pensji uczelnianej to było niemożliwością. To było pensja minimalna krajowa jako asystent.
Jako student miałem więcej, bo jako pracu-, pracowałem też na praktykach na morzu, to, to były pensje w dolarach liczone, to było ten, jako student miałem więcej, bo miałem stypendia i różne dziwne dodatki. Kiedy zacząłem pracę na uczelni, nagle się okazało, że to jest minimalna <laughs> krajowa, czyli trzeba było znaleźć sobie jeszcze jedną pracę, czyli już byłem na dwóch etatach prawie, plus jeszcze dodatkowo zacząłem prowadzić swoją własną działalność gospodarczą. Miałem firmę, która prosperowała dobrze, nie była większe, więcej z tej firmy było niż pracy na uczelni. No ale to były takie realia polskie. Kiedy tutaj się przyjechało, nagle, nagle zacząłem mieć dużo wolnego czasu.
No właśnie. Myślę, że to jest bezcenne mieć pracę i mieć czas.
I mieć czas. Poczekaj. Musimy zaczekać, bo nam robią hałas.
No i chyba właśnie o to chodzi w naszym życiu, żeby praca dawała nam satysfakcję, ale jednocześnie, żeby też umożliwiała nam spędzanie czasu poza tą pracą, tak? Żebyśmy mieli czas dla rodziny, czas na jakieś swoje hobby. I tutaj w Holandii jest to możliwe, prawda?
Jest możliwe i
I można mieć jedną pracę, tak?
można, no właściwie nie da się inaczej, bo w takim systemie jak ja pracuję też i podróże i ten, no to jedna praca to jest maks, ale jest czas na hobby, jest dużo klubów, nawet w takiej wiosce jak my żyjemy.
Tak.
Ja jestem w klubie badmintonowym, jest klub żeglarski, tutaj mamy rzekę Maas za nami, na której widać barki. Jest klub żeglarski, w którym też byłem przez, przez jakiś czas i, i starałem się pływać, ale podróże niestety zmusiły mnie do wypisania się z tego.
Tak.
No także jest co robić, jest co robić i, i przede wszystkim rowery, drogi rowerowe, jest szesnaście tysięcy kilometrów dróg rowerowych, gdzie to, to jest to coś, co sobie nie wyobrażam nawet, jakbym teraz miał wrócić do Polski, jazda na rowerze po polskich drogach to jest trochę taka loteria.
Ale o tych rowerach to my nakręcimy zupełnie odrębny odcinek, bo to jest coś, co naprawdę warto pokazać, co tutaj właśnie można robić w Holandii, jeśli chodzi o jazdę rowerem, tak?
Tak, o naszych rowerkach
Nakręcimy, prawda? Pomożesz, pomożesz żonie, bo Michał jest tą osobą, która naprawdę tu się całą obsługą techniczną zajmuje, więc ten kanał bez mojego męża byłby po prostu niemożliwy. Ja mam nadzieję, że się trochę nauczę od niego, chociaż mówi się, że najgorzej to jest uczyć własną żonę, ale postaram i własne dzieci, ale postaram się jakoś więcej wiedzy, więcej umiejętności zdobyć, żebym mogła te filmiki sama montować w przyszłości.
i własne dzieci. <laughs>
Jeżeli Wam się podobał nasz film, nasza rozmowa, to dajcie łapkę w górę I zasubskrybujcie.
I gdzie to będzie? Po prawej, lewej, subskrybowanie gdzieś tu, gdzieś tu.
Nie wiem, to już Michał będzie tutaj to układał. Zasubskrybujcie, żebyśmy mogli dalej no, robić to dla Was, bo mamy takie wielkie pragnienie, żeby właśnie pokazać Holandię.
I to trochę z takiej innej perspektywy też, że perspektywa nie jest do końca, Holandia nie jest do końca, często jest pokazywana jako taki zły kraj, niedobry, że same złe rzeczy się dzieją.
Tak, z perspektywy.
A jest wiele rzeczy dobrych, których się powinniśmy uczyć i warto jest wykorzystać tą wiedzę.
Tak. Także dziękujemy. My się tutaj chyba opaliliśmy dzisiaj, prawda? Coś myślę, ale też chyba tak, jesteśmy ugotowani.
Obgrzaliśmy się dzisiaj, tutaj w ogóle wiatr nie wieje, <laughs> jesteśmy trochę w dołku między dwoma wałami <laughs> i, i jest upalik.
Ale mam nadzieję, że to nam na zdrowie wyjdzie. No to cóż, do zobaczenia.
To ziens.
Tot ziens.